Hej, witam Was, kochani. Kochani, zauważcie, Jezus powiedział, aby nikogo swoim ojcem nie nazywać, ponieważ jednego macie ojca w niebie. Tylko z Nim się identyfikujcie jako z ojcem. Tylko On was wychowuje jak prawdziwy ojciec. On jest dla was i ojcem, i tatusiem. Kiedy trzeba, jest ojcem, kiedy trzeba, jest tatusiem. Paweł apostoł powiedział o sobie, że on jest ojcem. Że on jest jednym z tych niewielu ojców. Czy ojczy Paweł zgrzeszył, nazywając siebie ojcem, wiedząc, że Jezus tego nie chciał? <clears throat> Kochani, właśnie apostoł Paweł napisał też, że nie tylko niewielu macie ojców, ale bodajże, nie pamiętam, czy to jest w Efezjan, czy w Filipians, Paweł napisał o tym, że niewielu jest takich, którzy naprawdę szukają tego, co Bożego, ale szukają w większości ludzie tego, co ma służyć im. Kochani, Paweł pozostawił swoje życie totalnie dla oblubienicy, dla Kościoła. Zostawił to. Nie patrzył na to, jak, ile dostanie po łbie, po plecach, czy go ukamienują. Paweł naprawdę naśladował Chrystusa. Apostoł Paweł nie robił tego właśnie dla żadnego zysku cielesnego. On to robił, on nawet chyba sobie nie zdawał sprawy, że on to robi dla jakiegoś zysku Bożego. On po prostu widział potrzebę Chrystusa dla nas, tych, którzy go nie znali, dlatego on nie patrzył na przeciwności losu, czyli na, na to niebezpieczeństwo, yy, którym szatan chce go wykończyć. Paweł widział naszą potrzebę. I kochani, to są ci prawdziwi ojcowie. Więc kochani, Paweł ni-, w ogóle tym nie zgrzeszył. Paweł, gdy pisał listy, pisał listy i jako ojciec właśnie, i jako tatuś, czyli jakby trzeba było, dawał reprymendę i nie była to reprymenda y, poniżająca, tylko właśnie reprymenda budująca. I kochani, niewielu właśnie jest takich ludzi, którzy to mają. Większość niestety ludzi Większość nawet pastorów nie potrafi rozmawiać, nie potrafi przekazać yy, prawdy o Chrystusie takim, jakim On był. Kochani, jednym z tych problemów na przykład w Stanach jest to, że mimo że <clears throat> mamy tu, tu, tu w Stanach mamy tak dużą ilość kościołów, yy, które nie podlegają żadnej denominacji, są to kościoły chrześcijańskie, ale wciąż większość pastorów, jaka jest produkowana w U S A, jest produkowana w seminariach baptystów. Więc większość z tych pastorów będzie niestety wciąż emanowała tym duchem baptystów. A niestety baptyści, kochani, w niewielu przypadkach baptyści, przykładowo jeden z przykładów, w niewielu przypadkach baptyści naprawdę wierzą, yy, że każdy człowiek może być uleczony. Baptyści też są sceptyczni co do języków. Wielu baptystów nie, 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 nie wierzy w to, że dary Ducha Świętego są dane na zawsze. No niestety. Czyli będzie wyglądało na to, że większość baptystycznych pastorów będzie nam prawiła tylko morały. I nie będą to, to morały będą biblijne, będą do nas przemawiać jak ojcowie, ale nie poprzez ducha. Kochani, byłem kilka tygodni, a może nawet kilka miesięcy w takim zborze. Przyjemnie się tego słuchało? Nawet nie. Dla osoby, która raz dotknie Ducha Świętego, którą Duch Święty dotknie raz, tego się nawet nie słucha przyjemnie. Mam, masz wrażenie, że słuchasz ojca, który tylko ci mówi, hej, ja, ja się sparzyłem, to i ty tego nie rób. Nie dotykaj gorącego. Nie, ba, nie było w tym nic z ducha, nic. Yy, nawet nie słyszałem, żeby ten pastor kiedykolwiek powiedział, że on, czytając słowo, czy coś, mówiąc coś, słyszał od Boga, yy, nagle głos taki, taki głos poprawy. Kochani, jak najbardziej są ojcowie duchowi wśród nas, ci, którzy nie patrzą na zysk, nie chcą nic zarobić, mimo to, że wiemy, Paweł napisał, nie chcę, o, w jednym z listów Paweł napisał o, yy, da, o tym, abyśmy byli hojni w darach, i, ale on to napisał, ja nie chcę od was, to nie chodzi o to, że ja chcę od was, żebyście wydali e, pieniążki, ale ja oczekuję plonu od was.
Żeby coś, to, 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 czyli Paweł to napisał pod takim względem, że my nie możemy patrzeć, że ktoś tam, o ciekawe na co on to zarobi, tylko czy teraz w nas powstało serce dającego człowieka, nie go takiego, który chce coś. Ja przez, przez długi okres czasu ja <clears throat> szukałem zboru, z którego ja mogę tylko coś wziąć. Aż zrozumiałem, dlaczego ja mam tego szukać. A może lepiej poszukać zboru, nie to, nie to, że poszukać, tylko zobaczyć, że w tym zborze też jest potrzeba ludzi na to, co ja już wiem, na to, co ja już mam, a nie iść do zboru, który jest bardziej rozwinięty, który jest już dużo rozwinięty i tylko tam siedzieć. Ponieważ, kochani, my musimy, my musimy mieć też ducha dawania. W chwili obecnej jestem w zborze, w, w którym ja, ja nic od nich nie oczekuję. Nie oczekuję od pastora, żeby on mnie coś nauczył, ponieważ moim nauczycielem jest Duch Święty. <clears throat> Ja wolę być tym, który daje, który dzieli się tym, co, co już wie. Koniec z tą wiedzą. Wystarczy wiedzy. Paweł napisał, wiedza pompuje nas. Miłość jest tym, co miłość ta w nas jest tym, co, a to miłość Chrystusa w nas jest tym, co właśnie może nam dodać skrzydeł. Mało tego, dać skrzydeł tym, których nie zna, którzy nie znają Chrystusa takiego, jakim On jest. Więc kochani, jak najbardziej, każdy z was może być dobrym ojcem duchowym. Każdy z was. Musimy tylko zobaczyć potrzebę Chrystusa w ludziach, którzy Go nie znają i podłączyć się pod główną gałąź, pod główny pień, pod korzeń. Kochani, po owocach ich poznacie, prawda? Strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w odzieniu owczym. Po owocach ich poznacie, kochani. <clears throat> Jezus tutaj mówi o owocach Ducha Świętego. Nie o darach Ducha Świętego, ale o owocach. I teraz przeczytajcie, jakie są owoce Ducha Świętego. Paweł napisał w jednym z listów. I w ten sposób zobaczycie, czy ten prorok faktycznie emanował tymi owocami. Czy na nim rosły te owoce. Ale to pod każdym względem, nie tylko gdy on był w kościele.
Prorok w sensie, kochani, słowo prorokować nie znaczy tylko mówić proroctwa. To nie chodzi tylko o proroctwo, ale również Słowo Boże, uczyć Słowa Bożego, to też jest prorokowanie. Podobne jest słowo. Pozdrawiam wszystkich, na razie.